To Jakub Witkowski, znany szerzej jako WICIU Official. Urodzony w Stargardzie, dziś trudno powiedzieć, gdzie dokładnie mieszka. Jeden fakt jest pewny, wszędzie, gdzie się pojawia, zostawia po sobie ślad. Wiciu to dla jednych typ z ulicznym stylem i klimatycznymi zdjęciami. Dla innych gość, który krok po kroku wchodzi na scenę polskiego showbiznesu. Pierwszy raz zrobiło się o nim głośno przy okazji Alkomaster. Najpierw ciekawość widzów, później słynne wesele i fala hejtu, która mogła każdego zwyczajnie zniszczyć. Ale Wiciu zamiast się zatrzymać, wszedł na kolejny poziom. Zgłosił się do ACL i pokazał charakter. Mimo że odpadł w ćwierćfinale, zostawił po sobie coś ważniejszego niż wynik – prawdziwość. Po ACL spróbował dostać się do agencji Damiana Zduńczyka Stifler Hub. Wielu mówiło, że nie ma szans, ale dopiął swego i trafił pod opiekę jednej z najmocniejszych ekip TikToka. Niedługo później przyszło Prime 13 i głośny wywiad. Niby tylko studio, ale Wiciu wszedł tam jak do klatki, bez filtra i bez gry pod publikę. A teraz Short Prime MMA został oficjalnie ogłoszony jednym z 10 zawodników, a jego przeciwnikiem będzie Dariusz Nowak. Tu liczą się już tylko konkrety. Jedni gadają, drudzy działają. A Wiciu należy do tych, którzy działają. Na TikToku ma już ponad 47 tysięcy obserwujących i ponad milion polubień, a jego rolki na Instagramie wpadają w milionowe zasięgi. Wiciu stworzył też swoją własną armię Wiciu Familia. Wszystko zaczęło się od prostego hashtaga, a dziś to społeczność, która rośnie z każdą nową publikacją. Od dłuższego czasu wrzuca też tajemnicze nagrania z treningów. Bez tłumaczeń, bez opisu, tylko ciężkie rundy i cięte przebitki z maty. Ludzie pytają, o co chodzi z projektem X. Czy to tylko przygotowania, czy może coś znacznie większego? Jedno jest pewne, Wiciu dopiero się rozkręca.